Może trzysta pięćdziesiąt metrów? Jaja se robicie? To kurwa są takie tunele, że normalnie
Zanik sygnału G P S.
mózg staje. Następny mamy... O, tu chyba jest osiem kilometrów. O, tu mamy prawie dziewięć kilometrów tunel. Tu na tej trasie to są takie mega, mega długaśne. dziesięć, jedenaście kilometrów, pięć, teraz mamy dziewięć kilometrów. Także takie tu, tunele na bogato. Jeżeli ci, co się podniecali polskim tunelem na Zakopiance, jak Gesslerowa kotletem, to zapraszam do Włoszech. Może wam kopara opaść, gały wyskoczyć. Nie tylko chodzi o długość tuneli, tylko o, o samą ilość. Bo jest tu po prostu więcej niż uj. Ale powiem wam, dzisiaj widziałem e, Genowę, Genua, włoskie miasto nad morzem. I po prostu to jest bardziej niż obłęd. Myślałem, że Barcelona jest na, na pierwszym miejscu jako najpiękniejsze miasto e, Europy. E, nie, to nie chodzi o nowoczesność, tylko o stare budownictwo, o, o rzeźby. To powiem wam, że to, co dzisiaj widziałem, to jest po prostu obłęd. Wow i jeszcze raz wow. To, co Włosi tam odpierniczyli, to jest normalnie jazda na maksa. Także kolejne miejsce, które warto zwiedzić, zobaczyć. Na pewno nie starczy tam jeden, dwa dni, tylko tydzień minimum, żeby... W sumie to jest tak, pewnie jak z Barceloną. W Barcelonie już teraz około trzech tygodni, w sumie dobre trzy tygodnie zwiedzania i, i tak, i tak jeszcze całe miasto nie było zwiedzone. To tutaj jest po prostu jazda bez trzymanki.
Tak samo jak e, warto zobaczyć we Włoszech Toskanię. E, przepiękne widoki i nie tylko. Także ciekawe, co jeszcze, co jeszcze człowieka zadziwi na tym świecie. Pewnie by trzeba jeszcze e, wyjechać poza Europę i zobaczyć inny świat. Tylko co niektórzy to nawet z Polski nie wyjechali. I co? Robi wrażenie długość tunelu, nie? A tam jakieś trzy kilometry na Zakopiance, czy niecałe trzy kilometry. Śmiech na sali. A było obwieszczane przez polityków, przez media, jaki to jest po prostu postęp w Polsce, cywilizacji. A tutaj mamy setki tuneli, eee, pewnie grubo ponad tysiąc, eee, setki kilometrów i to też będzie tak grubo, grubo ponad tysiąc kilometrów e, tuneli. Także we Włoszech e, często zdarzają się drogi, autostrady, bo to nie tylko na autostradach są takie tunele, ale na zwykłych drogach tak samo, że więcej się jedzie, więcej kilometrów się jedzie przez tunele niż normalną drogą. Na przykład jest, nie wiem, droga pięćdziesiąt kilometrów albo sto i siedemdziesiąt kilometrów się jedzie tunelami. O! Skończył się tunel. Ja cię kręcę. Tylko to na tej trasie to nie jest jeszcze koniec. Eee, aha, tu chyba zaraz będzie. Zaraz będzie jeszcze dłuższy tunel. Będzie taki długi film do wstawienia. Na pewno nie każdemu będzie się chciało oglądać.
Nocne, nocne wojaże. Tutaj jest po prostu tunel za tunelem. Już kilka tuneli, tak jak chyba mówiłem, kilka tuneli minąłem. I, i to w sumie się
Zanik sygnału G P S.
wyjeżdża z tunelu i wjeżdża w tunel. I co najlepsze, bo mm, Włosi dali dupy z tunelami, w sumie bardzo dużo tuneli tak się sypie, że nie nadążają remontować. I tak jak tutaj na tej trasie to już jest tak, że e, po prostu powiercili nowe tunele, e, dużo większe, bo poprzednie to były takie wąskie na tylko na dwa pasy i żadnego pasa awaryjnego nie było. To tutaj e, porobili właśnie te tunele, tak jak ten, co był poprzednio, prawie dziewięć kilometrów. E, tutaj takie dłuższe też są po, po dziesięć, jedenaście, coś tam po dwanaście kilometrów. A można jechać nową trasą i tak samo można jechać już starą trasą, gdzie poremontowano te, te, te stare tunele.
Zanik sygnału G P S.
I mamy do dyspozycji dwie autostrady, którą chcesz, możesz jechać. Jedna jest tak, ta, ta stara jest bardziej tak w góry się jedzie wyżej, a tu wiadomo, długie tunele powiercili, to, to już można, nie trzeba na takie wysokości wjeżdżać. Także inwestycje w infrastrukturę e, w Polsce, a w krajach Europy, i to nie każdy pewnie by myślał, że to takie rozwinięte są e, kraje, e, tak jak na przykład e, Włochy, Francja, no wiadomo, Niemcy to już tam są Niemcy, Anglia to już jest tam całkiem nie ma tematu e, podług rozwoju, ale dużo krajów jest takich, co Co na pewno nie każdy ma pojęcie, że są aż tak rozwinięte drogi, e, tak rozwinięta infrastruktura, że my tego przez pięćdziesiąt lat nie dogonimy ich.
Zanik sygnału G P S. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Co ja mówię przez pięćdziesiąt lat, przecież Polska zamiast inwestować w rozwój, e, nadal inwestuje w propagandę i korupcję. To tam jest ważniejsze od, to jest ważniejsze od inwestowania w rozwój, w rozwój państwa. Tutaj mamy jakiś objazd. Akcja serwisowa w tunelu. Tu już mamy tunele trzy pasy. Tu już większość dalej te, te, te długie tunele już są trzy pasy plus awaryjny.
Zmieniam trasę. W następną skręć w lewo.
Często.
W następną skręć w lewo. Przekroczyłeś dozwoloną prędkość.
Pojadę dwadzieścia pięć na godzinę i przekroczyłem prędkość. Nawigacja ma normalnie świrdum dyrdum takie, że
Jedź ponad dwa kilometry. Zmieniam trasę. Zmieniam trasę.
zobaczymy, kto da radę obejrzeć tak długi film o włoskich drogach.
Zmieniam trasę.
To jeszcze nocnych,
Zmieniam trasę.
co za wiele nie widać.
Zmieniam trasę.
To chyba wjechaliśmy tutaj na, na te właśnie stare, e, starą dwupasmówkę. Że można, można.
Zmieniam trasę.
Tylko trzeba chcieć.
Wjedź na rondo za osiemset metrów.
Nie obsadzać e, zna-, znajomymi spółek Skarbu Państwa e, wszystkich stanowisk, nie robić lewych prze-, przetargów.
Jedź trzysta kilometrów.
Tak, teraz się okazuje, że w czasie kowida były takie przekręty, machloje, niby e, spółki Skarbu Państwa miały szukać e, e, firmy na zachodzie towarów. Tak to było przedstawione, że dostały wolną rękę, a co się teraz okazało, e, dostały wytyczne, od kogo mają kupić, przez kogo, co były tam słupy powstawiane, żeby wydoić kasy i to takie multum, że maseczki, które były po dwa złote, kupowane były po jedenaście i to jeszcze bez, bez certyfikatów.
Zmieniam trasę. Zmieniam trasę.
Ja pierdolę po prostu. Tak się kurwa mać dyma podatników okrada, a nikt nie potrafi nic z tym zrobić. Powiedzcie, kogo jest więcej, polityków czy społeczeństwa? Kto utrzymuje polityków? Oni nas, czy my ich? I potrafią nas doić. E, przestępców nie potrafią e, złapać, bo dużo, dużo polityków samych jest przestępcami, tylko najwięcej się, coraz więcej i najwięcej się dopierdala zwykłemu Kowalskiemu. I tak się droga znowu wydłużyła. Ja pierole. Dobra, do usłyszenia. I nie bądź uj, subskrybuj,
Zmieniam trasę.
a zobaczysz więcej ciekawych miejsc, ciekawej motoryzacji. Oczywiście dla każdego e,
Jedź ponad jeden kilometr.
może być coś innego ciekawego, co inna motoryzacja, ale na pewno się znajdzie ktoś, komu się coś spodoba.
Zmieniam trasę.
Pozdro!